Witam wszystkich w kolejnym odcinku Game Troll TV. Ja mam na imię Piotrek i pokażę Wam dzisiaj grę pod tytułem Wikingowie – inwazja na Anglię, czyli jest to gra, która tematycznie przenosi nas znowu do tego wczesnośredniowiecznego konfliktu między najeżdżającymi Anglię Wikingami, a tymi, którzy próbowali się przed nimi bronić. Z czasem oczywiście szło im to coraz lepiej. Natomiast my tutaj mamy możliwość wcielenia się w te dwie strony konfliktu, więc jeśli, nie wiem, jesteście zajarani, tak jak ja do pewnego momentu serialem Wikingowie, teraz poszedł ostatni sezon, więc jeśli macie jeszcze mało, czy obejrzeliście ewentualnie Upadek Królestwa, moja żona bardzo lubi ten serial i jeszcze Wam mało, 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 chcielibyście troszeczkę więcej tego wikingowego klimatu, to bardzo proszę, została taka gra wydana, taka typowo agresywna, jeśli chodzi o formę i treść, ponieważ w niej będziemy się ścierali na polach bitew i po prostu będziemy się tłuc, tłuc i jeszcze raz tłuc, a na końcu albo Anglię najedziemy, albo ją obronimy. No, o tym jest gra, tak w dużym skrócie, więc teraz topory herbaty wasze w dłoń i oglądamy. Tak więc, kiedy dobieramy się do całkiem nieźle zapakowanego w zawartość pudełka, to naszym oczu po rozłożeniu ukazuje się standardowych rozmiarów plansza z terenem bitwy, czyli Anglią. W grze mamy dwie strony konfliktu, które podzielone są na dwie frakcje na każdą stronę, z tym, że niech to Was nie zmyli. Gra Wikingowie to tak czy inaczej gra dla dwóch graczy. Do talii jeszcze wrócimy, ale warto teraz kilka słów poświęcić samemu przygotowaniu rozgrywki. Jak widzicie, na planszę na początek wędrują jednostki angielskie, które rozsiane są po całej wyspie i właściwie pojedynczo nie stanowią zbyt dużej siły militarnej. Dlaczego Anglicy nie stanowią dużej siły militarnej? Z prostego powodu. Z jednej strony byli wtedy rozbici, co akurat fajnie pokazane jest na planszy. Po drugie, zobaczcie, pierwsza armia wikingów, która nas najedzie, będzie składała się łącznie z 25 jednostek, które za chwilę jak walec przetoczą się po pierwszych starciach nad planszą. By nie było, w kolejnych rundach tych armii pojawi się dużo, dużo więcej, więc no trzeba się <laughs> naprawdę sprężać. Takich najazdów łącznie możemy mieć 8, ponieważ 8 rund maksymalnie gra będzie trwała. Po ósmej rundzie sprawdzamy warunki zwycięstwa i ten, kto je spełni lepiej, zostaje zwycięzcą. Ale grę możemy skończyć trochę wcześniej, bowiem widzicie takie długie pole, które składa się z hełmów, które noszą wikingowie? Takie pola wędrują na poszczególne miejsca, ilekroć wikingowie podbiją określony teren. I teraz, jeśli wikingom przed upływem ósmej rundy uda się przenieść 14 takich znaczników na planszę, czyli podbić 14 regionów, wtedy wikingowie wygrywają przed czasem. Natomiast Anglicy mogą wygrać przed czasem, o ile na planszy nie będzie ani jednego znacznika podboju wikingów, co jest niezwykle trudne. Gra również może skończyć się przed czasem, kiedy jedna strona i dokładnie jej dwie frakcje zagrają kartę Traktat z Wedmore i jeśli mamy piątą turę i wzwyż, to w tym momencie gra kończy się przed czasem i jeśli na przykład wikingowie posiadają 9 osad lub więcej, wygrywają, jeśli mają mniej, to przegrywają. Takie karty mają też Anglicy. Jak widzicie, od pierwszej rundy spoczywa tutaj taka kostka. Kostka czarna oznacza, że pierwszy ruch będą wykonywali wikingowie, a reszta No cóż, los pokaże, kogo wyciągniemy z woreczka i kto będzie wykonywał swój ruch. Pierwszy ruch należy do Wikingów. Więc bierzemy swoją pierwszą wielką armię pogan, niejakiego Halfdana Kwitserka, która składa się z dość dużej liczby jednostek i przenosimy na dowolną część wybrzeża Morza Północnego. I teraz zobaczcie, jest to kawał linii brzegowej, więc atak może nadejść z każdej strony. Anglicy są wszędzie na planszy. Więc gracz grający wikingami bierze znacznik oznaczający poruszającą się armię wikingów i umieszcza ją na dowolnym elemencie wybrzeża przy Morzu Północnym. W tym momencie rozwiązano również problem zbyt dużej ilości jednostek na mapie. Tak więc wielka armia pogan wylądowała i od razu, jak widzicie, związała walką ten malutki oddział. W tym momencie musicie również wiedzieć, że po tym, kiedy swój ruch w całej turze wykonają wszystkie cztery frakcje, Wikingowie znowu rozpoczną od wyciągnięcia nowej karty najazdu. W tym przypadku była to armia Bjorna Żelaznobokiego, który znowu wypakuje się na dowolnym wybrzeżu Morza Północnego z tymi jednostkami, więc naprawdę nie jest łatwo dla Anglików. Ale wracając do tego nieszczęsnego jednego oddziału, pora zacząć się bić. Za każdą jednostkę określonego koloru każdy z graczy bierze jedną kostkę, z tym, że liczba kostek na daną frakcję, które można wziąć, jest ograniczona. Tak więc gracz grający wikingami bierze maksymalną liczbę kostek, gracz grający tym zielonym odludkiem bierze tylko jedną kostkę. Niespodziewane posiłki, gdyż został zaatakowany dość specyficzny obszar, a ten specyficzny obszar oznacza, że dociągamy taką jedną kartę chłopków, którzy mogą się pojawić i mogą nas pomóc, i w tym przypadku mamy ich aż 5. Posiłki już są, pora więc dorzucić maksymalną liczbę kości w postaci dwóch, jaka przypada na tą żółtą frakcję, która pojawia się co jakiś czas w obronie określonych obszarów. No i teraz ciskamy. Pierwszą stroną, która będzie rzucała, jest to strona grająca obrońcą. Na planszę wędruje mój fantastyczny Dice Tower od Zaku Crafta. Nie, to nie jest reklama, tylko uznanie kapitalnej roboty, jaką robi ten gość. I uwaga, rzucamy kostkami. I już widzimy, jaki jest wynik. Więc to, co mam na kości. Po pierwsze, jest to nic się nie dzieje. Po drugie, udało mi się zabić jednostkę przeciwnika. Jeśli jestem obrońcą i zaatakowali mnie wikingowie, jako pierwszą jednostkę mogę ściągnąć jednostkę berserkera. Są takie wredne, silne jednostki i ta jednostka ginie. Fantastycznie. Zostało jeszcze 24 jednostki. Ten element oznacza, że moja jednostka jedna uciekła, dokładnie została rozbita i powinienem ją położyć na polu rozbitych jednostek, czyli takich, które mogą do mnie wrócić, ale żółte jednostki po prostu są zdejmowane z pola. Dobra, teraz sorry, mała przerwa w nagrywaniu, ponieważ żona przyniosła mi gorącą czekoladę. Boże, jakie to jest dobre, to jeszcze ma orzeszki, jak ja kocham swoją żonę. W ten sam analogiczny sposób ciskają kostkami wikingowie i sprawdzamy, jakie są wyniki na kościach. Trzy jednostki zostały pokonane, więc znowu i raz, i dwa, i trzy jednostki poniosły klęskę. Natomiast tutaj pojawia nam się nowy symbol, którego jeszcze Nie było. Znacznik ten oznacza, że frakcja, która atakowała, może przesunąć jedną ze swoich jednostek, które wzięły udział w ataku, na sąsiednie pole, które jest zajęte przez sprzymierzone jednostki, więc jest to odwrót na z góry upatrzone pozycje. Po pewnym jednak czasie siła złego na jednego i ten element na pewno zostanie podbity, chyba że gracz rzucający obrońcami będzie miał super szczęście, a wikingami ekstremalnego pecha, czyli to nie jestem ja. W momencie, kiedy zostało to pole zajęte, frakcja, która dokonywała ataku i ma wodza, ma możliwość dokonania jeszcze jednej rzeczy. Mianowicie, jeśli są tu jakieś jednostki i ta frakcja została z jakimiś punktami ruchu, może poruszyć się dalej i dokonać kolejnego ataku. To teraz skąd te punkty ruchu się wzięły? Ano punkty ruchu biorą się z kart, które zagrywamy w naszej turze. Te karty stanowią 12-kartową talię, którą otrzymujemy na początku. Możemy zagrać sobie taką startową lub na przykład, jeśli już znamy nieco lepiej grę, pobawić się w konstruowanie własnej talii i zrobić inny plik 12 kart spośród tych, które zostały dołączone do gry. W talii znajdziemy oczywiście karty, które zawierają punkty ruchu, ale również możliwość przesuwania konkretnych armii, ponieważ na karcie znajduje się, ile punktów ruchu mamy wykonać, ale również iloma armiami możemy się poruszyć w trakcie gry. Tutaj również znajdują się różne takie niespodziankowe karty, to znaczy możemy zagrywać je w trakcie naszej bitwy, przygotować na jakąś zasadzkę, jeśli ktoś inny będzie nas atakował, więc niczego można być pewnym w tej grze. Kiedy wikingowie skończą się ruszać, pora teraz na ciągnięcie z wora. Więc grzebiemy i sprawdzamy, kto teraz się będzie ruszał. Tada, pora na niebieskich, czyli Anglicy do boju. Wyspiarze zaczynają od fazy wsparcia, czyli we wszystkich miejscach, gdzie mamy zaznaczony właśnie taki element i jest to warownia, będą pojawiały się jednostki w liczbie wyszczególnionej, tak jak mamy napisane na planszy, więc tada, pojawia się jedna niebieska jednostka i robimy tak we wszystkich polach, gdzie coś takiego występuje. Więc jak widzicie, tak naprawdę działanie wikingów powinny zmierzać do zajęcia warowni. I również wracają w przypadku Anglików czy Wikingów, jeśli będzie ich tura, wszystkie jednostki, które zostały rozbite i zostały umieszczone w tym polu, wracają na dowolne pole, gdzie sobie tylko wymyślimy. Przyjmijmy więc, że trafią na to pole i już mamy jakąś taką siłę. Pora na kolejne samobójcze elementy, ale chcę Wam po prostu pokazać mechanikę gry. Gracz, który gra Anglikami, decyduje się zagrać tę kartę ruchu i musi zawsze mieć kartę ruchu, jeśli nie, to musi znowu dobrać do trzech kart, czyli może poruszyć trzema armiami maksymalnie do dwóch pól, czyli poruszam sobie te jednostki na to pole i te jednostki na to pole i w tym momencie ta armia robi się już całkiem sensowna. Fazy bitwy, jak widzicie, nie ma. Dlaczego? Bo nikt nikogo nie zaatakował, więc czyżby gracz grający wyspiarzami czaił się na obronę, czy może liczy, że jednak zostanie wyciągnięta jego kostka w kolejnej rundzie i to on będzie atakował? Zobaczmy. Znowu ciągnijmy z wora. Stety lub niestety wyciągnąłem kostkę czerwoną, więc będą poruszały się jednostki Wikingów. Tym razem będziemy więc zagrywać czerwone karty i pierwsza karta, która pójdzie, to będzie karta ruchu. Wikingowie postanawiają się nie cerdolić z Angolami i od razu przesuwają się na to pole, ale przed bitwą postanawiają jeszcze zrobić dodatkową niespodziankę i zagrywają jeszcze jedną kartę, czyli podstępny atak, gdzie przed tą bitwą armia wikingów wykonuje jeden dodatkowy rzut kośćmi walki, więc no, będzie się działo, rzeź będzie się toczyła i w dużej części na tym polega gra. Po tej fazie gra się, można powiedzieć, ta runda kończy. Dobieramy znowu do trzech kart i ostatni swój ruch będą wykonywały zielone jednostki. Kiedy wszyscy to już zrobimy, wszystkie obecne tu kostki wędrują do wora, a my znacznik rundy przesuwamy o kolejne pole i na tych samych zasadach będziemy zaczynali kolejną rundę, czyli gracz grający wikingami dobierze kolejną kartę, która wskaże następnego wikinga, który będzie dokonywał inwazji z określonymi na tej karcie siłami, co nie oznacza, że te jednostki wikingów, które są aktualnie na planszy, to my je po prostu wyrzucamy. Nie. Ich po prostu będzie jeszcze więcej. Dlatego istotna tu jest postać Alfreda Wielkiego. Bowiem od piątej rundy pojawia się Alfred Wielki łącznie z 7 jednostkami. Możemy jego znacznik i za nim oczywiście wszystkie te 7 jednostek możemy położyć w dowolnym, jeszcze kontrolowanym obszarze Anglii. I no cóż, możemy rozpocząć o dzieło odbijania tejże Anglii, oczywiście o ile wcześniej dosyć mocno zubożyliśmy siły wikingów, bo jeśli tego nie zrobiliśmy, to Alfred nam nie pomoże. Na zakończenie jak zwykle kilka słów podsumowania i zaczniemy sobie od, nie od wykonania, zaczniemy sobie od rysu historycznego, który znajduje się w instrukcji. Ten rys historyczny zawsze jest dobry, no bo historia zawsze na propsie, szczególnie kiedy mamy jakąś taką historyczną grę, a dokładnie przenoszącą nas do pewnych realiów, więc warto byłoby te realia poznać. Te realia poznajemy dzięki rysowi historycznemu, który jest ogólnie dotyczącego czasów, w których mamy tutaj świat przedstawiony, ale również mamy rysy takie biogramowe poszczególnych postaci, które tak jak w serialu Wikingowie nigdy by się obok siebie nie spotkały, ponieważ nie żyły w tych samych czasach lub bycie niektórych postaci jest wątpliwe. Natomiast tutaj zostały one dorzucone, w tym miejscu również się spotykają, dzięki czemu mamy takie wrażenie, że okej, dobra, będziemy grali tymi, których po prostu znamy właśnie chociaż z serialu Wikingowie czy innych seriali o Wikingach. Do tego wszystkiego otrzymujemy również nieskomplikowaną grę, jeśli chodzi o zasady, ponieważ wiecie, wystarczy przeczytać sobie te zasady, ogarniamy dosyć szybko temat i od razu możemy się tłuc, ale nagle patrzymy, że ta gra wcale taka grą lekką nie jest, ponieważ daje nam różne takie możliwości taktyczne, więc proste zasady, ale żeby już taktycznie to wszystko ogarniać, trzeba się nieco bardziej w tytuł wkręcić. Bardzo mi się podoba, że historycznie oddano pewne prawidła historyczne, tak zasadami, gdzie osoba, która atakuje wikingami, Może niekoniecznie na początku ma przewagę, ale wiecie, ta, która się broni, czuje taką wielką nawałę tych wikingów, którzy atakują z tego czy z tego, z którego oni miejsca zaatakują. Jednostki Anglików są wszędzie porozpraszane, są atakowane, rozbijane i wikingowie bardzo szybko zajmują duże połacie wyspy, a tutaj Alfred Wielki wreszcie, kiedy doczekamy do momentu jego pojawienia, daje nam możliwości pewne taktyczne, ale również przynosi jakieś tam małe jednostki, ale dzięki temu te jednostki dają nam oddech, więc bardzo fajnie czujemy taki, wiecie, no napór, jeśli oczywiście gramy w tym momencie obrońcami. Pod względem takim historyczno-taktycznym świetnie zostało to rozwiązane i gra to się po prostu bardzo dobrze i tak jak powiedziałem, nie są jakieś specjalne skomplikowane zasady, które wprowadzają nas w samą rozgrywkę. Przestrzegam tylko przed taką jedną rzeczą, jeśli byśmy rzeczywiście szukali tytułu dla nieco większej niż liczby graczy niż dwójka, to na pudełku mamy napisane od 2 do 4. Powiem, że jakoś ten taki system grania w 3-4 osoby słabo się sprawdza. Widać, że to była gra projektowana typowo dla dwóch graczy, których jeden atakuje, a drugi się broni. Więc jeśli takiej gry szukacie, Wikingowie na pewno w wasze gusta trafią. I to tyle na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!